No tak jak powiedzieliśmy na dzień dobry, ma usiąść dwie stówy. Nie wypada, żeby stąd wyszedł bez tego wyniku, także będziemy siadać tak długo, aż siądzie. No. Dawaj, napierdalaj! Dawaj!
Cześć, witamy Was na kanale SFD. Jestem znowu w CrossFicie Wrocław u chłopaków z podsztangą.pl, czyli u Randa i u Brzyta. Dzisiaj wyjątkowo jest u nas Sebastian i będziemy sobie dzisiaj sprawdzali z Sebastianem, jak zrobi przysiady, poprawimy jakieś błędy, jeżeli będą, i zwiążemy go w taśmę, żeby poczuł troszeczkę bólu i zaznał troszeczkę większych ciężarów niż na co dzień. Zapraszam.
Sebastian w ogóle nie jest zaznajomiony z techniką low bar, dlatego zobaczymy, jak to w ogóle u niego wygląda. Do tej pory ćwiczył przysiady techniką high barową, ale chcę skorzystać z tego, że tu jest, także poduczymy go tego trójbojowego low baru, zobaczymy, co tam nie gra. Od razu wyłuszczymy wszystkie błędy i będziemy pokazywali, jak to poprawić.
Pierwszymi rzeczami, które rzucają się w oczy dla nas, jest przede wszystkim brak bracingu u Sebastiana, a także lekki butt wink, którym wykańcza ruch i sobie teraz po odstawieniu sztangi właśnie zaczniemy od dobrego usztywnienia korpusu, który prawdopodobnie wyeliminuje właśnie te dwa błędy. Czyli pierwszą rzeczą kładziemy Sebastiana na ziemię, połóż się, Sebastian, i zmusimy jego przeponę do nabierania oddechu, tak żeby powietrze nie szło w klatkę piersiową, tylko żeby powietrze całkowicie wchodziło tutaj w jamę brzuszną i wypełniało wszystkie szczeliny. Tak, tu jest ładnie. I teraz nabierz powietrze i zaciśnij wszystkie mięśnie dookoła swojego korpusu. I w ten sposób, tak usztywniony, powinieneś właśnie wejść pod sztangę. Jeszcze raz. Na leżąco jest to bardzo prosta sprawa, natomiast teraz spróbujmy zrobić to w pozycji stojącej.
Okej, chcesz wywalić brzuch, jakbyś miał po świętach dosłownie, chcesz mieć taką piłkę, dosłownie, nie? Tak, żebyś poczuł, że on dosłownie jest dookoła całego tułowia się, ten tułów rozpełnia, znaczy rozszerza się, ok? Dosłownie i do przodu, i na boki. Chcesz nawet poczuć, że tutaj lędźwia z tyłu ci pracują przy tym oddechu.
Hop. No i dobra, i teraz wypełniasz brzuch powietrzem, tak jak przed chwilą, zaciskasz się, czujesz dookoła całe naprężenie, robisz hip hinge, czyli wywalasz biodro do tyłu i idziesz kolanami na zewnątrz, dupą do tyłu.
I góra.
I góra, dobra?
Troszkę spójrz ruch.
Troszeczkę spłyć ruch. Tutaj sobie zwróćcie uwagę, jeszcze jest lekko zawinięta miednica na dole i zaraz będziemy sobie to prostować. Dobra, dzięki. Samo napięcie brzucha wraz z oddechem nie wyregulowało nam kwestii buttwinka. Prawdopodobnie spięty jest troszeczkę za bardzo pośladek. I teraz właśnie rozciągnę Sebastiana. Połóż się na plecach na ławce. Nie jest to najprzyjemniejsze, ale oddychaj, oddychaj, oddychaj. Boli?
Moim bólem się nie sugeruj, rób co trzeba.
Dobra.
A spróbujmy teraz, właśnie.
Odpychaj mnie. Odpychaj i puść.
Oddychaj jeszcze. Odpychaj mnie. Puść. I oddychaj teraz, oddychaj. Obie strony Sebastiana są równomiernie zajebane. Bardzo dużo wysiłku muszę w to włożyć, żeby go tutaj w jakiś sposób rozciągnąć. I teraz tak, odpychaj mnie znowu. Puść. Oddychaj głęboko. Odpychaj mnie. Puść. I teraz chwilę trzymamy, aż poczujemy całkowity luz. Oczywiście nie potrzebujecie partnera, żeby takie ćwiczenie wykonać. Możecie sobie wygooglować pozycja do rozciągania w podobny sposób, ale samemu nazywa się Pigeon Stretch.
Pigeon stretch.
Także bardzo, bardzo proste ćwiczenie, dostępne na wielu filmach na YouTubie, także nie ma sensu, żebyśmy omawiali. To jest wersja dla bardziej zabetonowanych pośladków, takie jak mamy tutaj. Jest to dużo szybsze, ale bardziej bolesne.
Dobra. Skup się teraz na odpowiednim bracingu, bardzo mocnym spięciu brzucha i zobaczymy, czy problem tego batwinga został wyeliminowany. Jeżeli nie, to dalej będziemy cię troszkę rozciągać, tak żeby to wyglądało w miarę ok.
Palce lekko na zewnątrz daj.
Ciach, góra. No dalej jeszcze jest ten, dupę ci zawija. Spójrz troszkę ruch.
Usztywnij mocniej brzuch. I trzymaj do samego dołu ściśnięty, ściskaj, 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 hop!
Góra.
Tak.
Dobra, pokażę Wam teraz naprawdę zajebistą sztuczkę, jak sobie przygotować biodra do szerokiego przysiadu albo też do martwego ciągu sumo. Starczy Wam dosłownie wałek, 10 sekund i zaraz Wam Sebastian powie, jak dużą różnicę czuje w napięciu na przywodzicielach, ogólnie tutaj w okolicy biodra. Sam zresztą zaraz zobaczcie, jak to wygląda i o co w tym wszystkim chodzi. Stań sobie najpierw dosyć szeroko, zejdź na dół i nogi szeroko, poczuj, jak tutaj wszystko jest napięte, nie? Czujesz, że jest ciasno? Okej, dobra. Bierzesz sobie teraz wałek między nogi, starasz się złączyć stopy i jedziesz tak. Hip hinge'em dupę pchasz do tyłu, ściskając przywodziciele, a w drugą stronę ściskasz pośladki. Czyli tak, hip hinge do tyłu, ściskasz pośladki. Hip hinge, ściskasz przywodziciele, pośladki. Dobra, no widzimy, że rzeczywiście jest tam ciasno, więc to może być problemem. Ok, i teraz hip hinge, dupa w tył, ściskasz przywodziciele, ściskaj wałek, ściskaj wałek, no mocno, do tyłu, dupa, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, ok. Ściskasz poślad do przodu. Ok, jedziemy, 10 ruchów. Dobra, zobaczymy, czy jest jakaś różnica. Stań sobie szeroko, znowu zejdź do przysiadu, kolano szeroko. Jest luźniej? Jest luźniej, ok, dobra, to zobaczymy, czy teraz pomogło.
No to bardziej na tył. Większy hip hinge zrób.
Za nisko schodzisz, nie bój się pochylić.
Większy hip hinge i dokładnie pochyl się mocniej i na biodrze.
Dawaj, dupa w tył mocno.
I hop.
Hop, góra, ok.
I mocno dociskaj brzuch. Przysiad u Sebastiana wygląda już całkiem przyzwoicie. Możemy zacząć wchodzić na coraz większe ciężary. Są jeszcze drobne problemy z bracingiem i generalnie będziemy się teraz nad tym skupiać. Wiadomo, że to nie jest rzecz do opanowania na jednym treningu, więc przy większych ciężarach pomoże nam pas trójbojowy.
Omówimy sobie jeszcze teraz dwie rzeczy. Pierwszym jest pas trójbojowy, jak mocno go zapinać, jak ciasno, bo ponieważ bardzo dużo osób zapina go po prostu na chama, wiążąc się jak sznycel wiedeński. Ten pas wtedy naprawdę w sumie więcej złego robi niż dobrego. Pas powinniśmy zapiąć w taki sposób, Żebym ja był w stanie tutaj bez problemu włożyć rękę. Wypnij teraz brzuch, nabierz powietrze, mocno, mocno, dużo. A, no, dawaj, śmiało. Żeby mi się ciężko tą rękę wyjmowało. Ja bym spróbował jeszcze jedną dziurkę dać ciaśniej. Dawaj. Wypchaj teraz brzuch. O, teraz czujesz, jak się wszystko usztywniło? Dobra, teraz to będzie bardzo fajnie, ten pas będziesz mógł ładnie wykorzystać. Druga sprawa to jest praca stóp. Kładziesz stopy i na dobrą sprawę mam wrażenie, że w ogóle nie myślisz o tym, jak tych stóp używać. Ja bym chciał, żebyś ten łuk stopy tutaj aktywnie utrzymywał, to znaczy tą część stopy chcesz przycisnąć do pięty, tak żeby wysklepić tutaj ten łuk. Sztywno łopatki już, ściśnij wszystko, ok. Hop, ok. Duży wdech do brzucha, nie wyginaj, nie wyginaj pleców, kręgosłup ma być neutralnie, ok. Tak. Pochyl się delikatnie w biodrze, dobra, wdech do brzucha, stopy już aktywne, idziesz. Dupa w tył, szeroko, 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 szeroko.
Dupa do tyłu, kolana na zewnątrz. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Hop, góra. Pochyl się troszkę bardziej.
Mocniejsze pochylenie.
Dawaj, pochylaj się.
I dupa, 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 dupa.
Pochylaj się, pochylaj się, pochylaj się, pochylaj się.
Hop! Tak.
Ok.
I jeszcze wyobraź sobie.
Troszkę głębiej siądź, ociupinkę.
I przyciągaj piętę do pośladka. Pięta do pośladka w pochyleniu.
Dawaj, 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 dawaj.
Hop! Dobra.
Ok, super. Coraz więcej błędów u Sebastiana jest wyeliminowanych, dlatego sobie powolutku pozwalamy zwiększyć ciężar.
Wróć. Pochylenie większe, zwiększ pochylenie.
Wygląda to coraz lepiej.
Usztywnij się.
Zobaczymy, jaki ciężar dzisiaj Sebastian przysiądzie.
Nie bój się, bo cię taśmy złapią jak coś. Dupa do tyłu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Kolana na zewnątrz, dwójka. Tak! Jeszcze raz tak samo.
Dawaj, trochę głębiej siądziesz.
I pracuj dwójką mocno. Pięty do pośladka.
Pochyl się, pochyl się, pochyl się.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Hop! Dobre.
Ok.
Dobra. Sebastian właśnie zrobił 125 kg. Wygląda to całkiem przyzwoicie. Dorzucamy do 155 i zaczynamy wiązanie kolan w taśmie. No co, Jurand wiąże Sebastiana lekkimi taśmami czerwonymi Monstera. Techniką bardziej taką na okrętkę niż na jodełkę, żeby one za bardzo na razie nie przeszkadzały, żeby przyzwyczaiła się skóra do otarć, no bo przy pierwszym rzucie jest to dosyć takie niekomfortowe, szczypiące.
Na krzyż robi. Tu, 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 tu. Wbijaj się w sztangę. Już tu ma być sztywny.
Wejdź głębiej, głębiej wejdź.
Daleko, daleko stopami. Dalej, głębiej, głębiej, głębiej.
Jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze trochę.
Jeszcze, jeszcze dalej.
Dupa do tyłu i kolana na zewnątrz i prowadzisz, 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 prowadzisz. Jeszcze raz.
Jeszcze raz, stabilnie.
Zajebiście. Dobra, teraz używamy troszeczkę innej taśmy. Tym razem niebieskiej, ona jest troszeczkę grubsza, troszeczkę bardziej sprężynuje niż taśma czerwona. Stąd nie trzeba jej tak mocno wiązać, żeby fajnie oddała. A ja stoję za Sebastianem, asekuruję go, żeby czuł się pewnie, żeby ten przysiad odbył się tak, jak powinien, żeby nic nie uciekało w stronę silniejszej czwórki. I też Brzyd wiąże to w troszeczkę innym stylu. Jurand wiązał bardziej na okrętkę, Brzyd wiąże już na jodełkę. Taki styl wiązania charakteryzuje się dużo większą sprężystością.
Dobra, stoisz. Dobry wdech.
Dupa w tył.
Dupa w tył i nic się nie boisz.
Jedziesz.
Nie boli, to nic nie boli, nic nie boli, nic nie boli.
Przyciągaj, przyciągaj, przyciągaj się. Jeszcze, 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 jeszcze.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze raz.
Dawaj, jeszcze raz, głębiej, dawaj.
Głębiej. Dupa do tyłu, tak, dawaj, jeszcze, jeszcze.
Dawaj, dawaj, ciągnij, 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 ciągnij. Idziesz, idziesz.
I góra!
Hop.
Dobry.
Okej, dobra, zabierz. Teraz już będzie podchodził pod dwie stówki. No tak jak powiedzieliśmy na dzień dobry, ma usiąść dwie stówy. Nie wypada, żeby stąd wyszedł bez tego wyniku, także będziemy siadać tak długo, aż siądzie. No. Trzymaj plecy, sztywno łopatki.
Tak.
Jedziesz.
Stoisz. Usztywnij się.
Aktywna stopa, duży wdech.
Głowa.
Dupa w tył. Ciągnij, ciągnij, idziesz, ciągnij, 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 idziesz, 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 idziesz.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Hop, dawaj!
I góra! Jeszcze raz!
Jeszcze raz, idziesz.
Jeszcze raz, lepiej, głębiej to zrób.
Dupa w tył, idziesz, ciągnij, mocno, dawaj, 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 dawaj.
I góra!
Hop, dawaj!
Dobra!
Okej.
Wejdź głęboko w to.
Nogi dalej, nogi, wejdź, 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 jeszcze, okej.
Wejdź głęboko, jeszcze dalej, jeszcze kurwa dalej.
Plecy ciasno, łopatki sztywno, okej.
Stój! Usztywnij się! Usztywnij się mocno. Raz za dobrze.
Dawaj, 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 ciągnij, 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 ciągnij.
Trzymaj, trzymaj. I góra!
Dawaj, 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 jest!
Dobra! Już, już, już. Bo leciało przez szyję.
No.
Mamy to.
Pięknie.
No, tak to się robi właśnie na CrossFicie Wrocław, także zapraszamy do nas.
Dawaj.
Siadałem, no szczerze, szczerze mówię, treningowo, siadałem 140 kg 3-4 razy. Dzisiaj zrobiłem siady 225, no w taśmach i tak dalej, sprzęt, rozumiem, wiadomo, daje to sporo. Ale no jak tutaj, jakby mi ktoś wczoraj powiedział, że przekroczę 200 kg w przysiadzie, to wyśmiałbym go po prostu, także no mega dzięki za gościnę. No i nie powiem, złapałem trochę zajawkę na te ciężary, dużo ciekawostek się nauczyłem, wy też pewnie z tego filmu. Także no, ładna pogoda we Wrocławiu też, trochę mnie chłopaki zmotywowali. No i co, wielkie dzięki za gościnę. Dajcie znać, jakie tam filmy jeszcze chcielibyście zobaczyć. Odnośnie trójboju. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.
Przede wszystkim jeszcze dodaj, że siadałeś pierwszy raz w nowej technice, ja mam mikrofon, muszę postawić, w nowej technice, czyli w low barze, gdzie udowodniliśmy, że jednak jest dla większości ludzi dużo korzystniejszy układ dźwigni, właśnie kiedy siadamy bardziej biodrem, niż robimy to high barowo kolanami.
Jeszcze tutaj chciałbym dodać, że właśnie bardzo fajny sprzęt. Pierwszy raz też miałem przyjemność używać. Co prawda, no, przeskok u mnie ze 140 kg na kapturach, a 225, no to wiadomo, z tą stabilizacją było ciężko. No ale mimo wszystko, no jakby na połowie siłowni w naszym kraju były takie sprzęty, to naprawdę wow. Mega, mega zabawa i no oby z tygodnia na tydzień było więcej, także polecam profesjonalistów, co tu dużo mówić, no, mega wynik, bardzo jestem zadowolony i I do zobaczenia.
Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał SFD, żeby zaglądać również na nasze profile społecznościowe, a także dawajcie w komentarzach znać, jakie byście chcieli dostać pytania do Q&A, którego już niebawem chcemy zorganizować tutaj właśnie wspólnie z SFD dla Was.